Dzień dobry, witam na naszej kolejnej lekcji zdalnej. Ostatnio zajmowaliśmy się równaniami kwadratowymi. Dzisiaj chciałbym zrobić z Wami kolejny przykład równania kwadratowego, rozwiązać z Wami. Dzisiaj wziąłem zadanie pierwsze ze strony 212 podpunkt H chciałbym z Wami zrobić. Przejdźmy sobie do tego przykładu. Przy okazji przygotowałem wzory, które zawsze nam się przydają. Słuchajcie, mamy tutaj zadanie pierwsze, strona 212, podpunkt H i teraz tak, od czego sobie zaczniemy? Zaczniemy standardowo, wypiszemy sobie współczynniki przy odpowiednich tutaj niewiadomych. Przy x kwadrat współczynnik wynosi 1. Przy x, to jest taka ciekawa sprawa, bo widzimy minus x przez 2. Zapamiętajcie sobie, że minus x przez 2 to jest to samo co minus 1 druga x, połowa x, tak? <clears throat> Czyli nasz współczynnik b wynosi minus 1 druga. I współczynnik c, czyli wyraz wolny, przecięcie z osią y, też minus 1 druga. Dobra, liczę sobie deltę, bo od tego zawsze zaczynam. Liczę sobie deltę, czy inaczej wyróżnik trójmianu kwadratowego. Wzoru tutaj nie ma, ale wszyscy pamiętamy. B kwadrat, czyli minus 1 druga do kwadratu, minus 4 razy a, a jest jedynką, razy c, czyli razy minus 1 drugą. Delta równa się b kwadrat, czyli 1 czwarta. Odjąć, tutaj zobaczcie, tu mamy liczbę ujemną. Dobra, zostawmy na razie odjąć i zostawię w nawiasie. Czwórka z dwójką, ponieważ wszędzie jest mnożenie się skróci, zostanie mi 2. Czyli tu mam 2, czyli jeszcze razy minus 1, czyli będę miał minus 2. Co daje mi, że delta wynosi 1 czwarta dodać 2, czyli delta wynosi 2 i 1 czwarta. Tu po znaku równości zapiszę ułamek niewłaściwy, czyli 9 czwartych. Świetnie, no delta nie wygląda sympatycznie, ale pierwiastek z delty istnieje, bo jest to liczba dodatnia. Dodatkowo on będzie bardzo ładny nawet. Czwarte, pierwiastek z 9 czwartych, osobno pierwiastek z licznika, osobno pierwiastek z mianownika, co daje nam 3 drugie. Tak? W skrócie 1 cała 1 druga. Zobaczymy, jaka opcja będzie nam bardziej pasowała. Liczę sobie teraz, skoro mam deltę dodatnią, czyli skorzystam tutaj z jedynki, czy będę miał dwa rozwiązania, czyli będę miał x1, x2. Policzmy sobie, x1 równa się minus b, minus b, a b jest ujemny, czyli pamiętajcie podwójny minus. Zostawmy sobie minus, minus 1 druga.
Odjąć pierwiastek z delty, mój pierwiastek z delty to jest 1 i 1 druga, przez 2a, czyli przez 2 razy 1. Ja tutaj w linii będę dalej pisał, żebyśmy się zmieścili. Czyli będziemy mieli tak, minus minus, czyli 1 druga, odjąć 1 i 1 druga przez 2. Słuchajcie, co otrzymujemy? 1 druga, odejmę 1 i 1 drugą, to zostanie liczba ujemna minus 1 przez 2, czyli ostatecznie minus 1 druga. <clears throat> Mamy x1, policzmy sobie x2. Zacznie się analogicznie, czyli minus minus. Tu już wstawię od razu 1 drugą, to ujemna, ujemna da mi dodatnią. Tutaj jest dodać pierwiastek z delty, czyli dodaję sobie 1 i 1 drugą. Dzielę znowu przez 2 razy 1, to się nie zmienia. I teraz tak, no mam 1 drugą dodać 1,5, czyli 1 i 1 drugą, czyli otrzymam w sumie 2 całe przez 2 całe, 2 przez 2, jedynka. Świetnie. Otrzymam dwa rozwiązania, ponieważ delta była dodatnia. Są to moje rozwiązania. To wszystko. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.